Witam, tu Magda i kolejny prosty, smaczny i szybki w przygotowaniu napój, grzany napój. Wiem, że o tej porze roku oczekujecie takich napojów rozgrzewających po długich jesiennych spacerach, bądź po prostu po jakimś dłuższym pobycie na dworze. Jednym z takich pomysłów może być grzane piwo. Przygotuję je dzisiaj z jabłkami i z cynamonem. Jest naprawdę bardzo smaczne. Jeśli lubicie piwo, to mam nadzieję, że w tej wersji Wam posmakuje. Ci, którzy uważają, że piwa nie należy profanować dodatkami, mogą tego filmiku nie oglądać, ale ono jest naprawdę bardzo smaczne, więc ja gorąco zachęcam. Przepis i składniki jak zawsze podaję na www.skutecznie.tv i serdecznie tam zapraszam, a za chwilę pokażę, jak przyrządzić to pyszne, jabłkowo-cynamonowe grzane piwo. Zapraszam. Pół dużego jabłka obrałam, pozbawiłam gniazdek nasiennych i podzieliłam na mniejsze cząstki. I teraz te jabłuszkowe cząstki dodaję do garnka. No i do jabłek dodaję teraz przyprawę korzenną do piernika lub grzanego wina albo cynamon. Ja o dziwo nie mam dzisiaj cynamonu, więc dodam przyprawę korzenną, ale zazwyczaj do tego piwa dodaję właśnie cynamon. Kilka goździków. I na tę ilość składników będę potrzebowała pół litra piwa, ale leję to piwo stopniowo. Najpierw wlałam mniej więcej połowę tej ilości, teraz włączam grzanie. I jabłko wraz z przyprawami pod przykryciem przez kilka minut gotuję w tym piwie na nie za dużym ogniu. Tak wygląda sytuacja po 5 minutach. Pachnie całkiem przyjemnie. Ja teraz dosłodzę piwo, dodaję łyżeczkę cukru trzcinowego. Natomiast dosładzamy dokładnie według własnego uznania i w takiej ilości, jakiej lubimy. No i jak widać, jabłka są już miękkie, oddały swój aromat piwu. Wlewam teraz pozostałą część piwa. I już bez przykrycia podgrzewam tylko do czasu, kiedy piwo osiągnie pożądaną temperaturę. Ja przyjmuję zasadę, że kiedy piana opadnie i jabłka są już pod nią widoczne, piwo jest gotowe. Zatem wyłączam grzanie i przez sitko przelewam je do kufla, do szklanki bądź do szklaneczek, w zależności od tego, jak planujemy je podać. Tylko że ja najpierw wyłowię te piwne jabłuszka. Jabłka zostawiam do wystygnięcia, można je sobie wówczas podjeść, mają bardzo fajny, charakterystyczny smak. Oczywiście dominuje smak jabłka, a ja zazwyczaj wykorzystuję je do przygotowania takich prostych jabłkowych placuszków. W tym przepisie nie będą mi już potrzebne, więc wędrują na bok. A ja szybciutko nalewam piwo do kufla.
I gotowe, gorące, super rozgrzewające i w tej chwili wspaniale pachnące jabłkiem grzane piwo. Mam nadzieję, że przyjemnie Was rozgrzeje w te chłodne jesienne bądź zimowe wieczory, bo jest naprawdę bardzo smaczne i rzeczywiście super rozgrzewa. I to zarówno w spokojne wieczory spędzone z książką czy przy telewizorze, jak i oczywiście podczas spotkań towarzyskich z przyjaciółmi, z rodziną czy po prostu ze znajomymi.